Jarosław Jarkos-Kosela. JAMCITO, czyli rozmowy z samym sobą. Czyta autor. Złota plaża, czyli wszyscy jesteśmy jednakowi. Dzisiaj zegarek pozwolił mi dłużej pospać, a właściwie to ja trzepnąłem go rano nie w ten przycisk, co potrzeba, i od razu wyłączyłem opcję drzemki. Miałem jechać dzisiaj na spotkanie, ale tak sobie pomyślałem, że nie bardzo chce mi się i fajnie by było, gdyby tej pani, z którą byłem umówiony, coś niespodziewanie wypadło. Zadzwoniłem do niej, aby potwierdzić spotkanie, ale ona powiedziała, że musi pilnie wyjechać i prosiła o jego przełożenie. Zgodziłem się, bo przecież mi to pasowało. Od razu zrodziło się też pytanie do jama. Ale najpierw musiałem zjeść płateczki. Mój organizm domagał się odprawienia rytuału. Posilony wskoczyłem do łóżka i dotknąłem klawiszy laptopa usadowionego bardzo wygodnie na moich kolanach. Wymyśliłem sobie scenerię, w jakiej odbędę dzisiejszą rozmowę. Postanowiłem spotkać się z jamem w tropikach. Gdzieś w bliżej nieokreślonym miejscu, nad brzegiem jakiegoś morza lub oceanu, na piaszczystej plaży, gdzie wysokie palmy nachylone ku wodzie zdawały się w niej podziwiać swoje oblicza. I już tam się przeniosłem. Delikatne fale zdawały się konkurować ze sobą, która dalej wyleje się na brzeg. Jakieś ptaki, chyba mewy, spierały się o złapaną rybę, a słońce co jakiś czas przecierało swe spocone czoło przepływającym, puszystym obłoczkiem. Stworzyłem też na tej piaszczystej plaży mały bar z okrągłym dachem przykrytym suchymi, palmowymi liśćmi, wspierającym się na palach i dającym rozległy cień. Podłoga wyłożona była krążkami uzyskanymi z przeciętych pni jakiegoś drzewa, którego słoje nie tworzyły równych okręgów, ale były postrzępione. Jakby zdjęcia zrobione drgającym pierścieniom. Ustawiono na nich trzy drewniane stoliki i krzesła. Usiadłem na wysokim stołku barowym i czekałem na obsługę. Spojrzałem na morze. Gdzieś w oddali majaczyły się sylwetki żaglowców, a na żaglach jednego z nich dostrzegłem równoramienny krzyż, skądś mi znajomy. Po chwili z zaplecza wyłonił się ciemnoskóry młodzieniec. Stworzyłem go, choć mogłem, kobietę i to piękną.
Stwierdziłem jednak, że jej obecność mogłaby rozproszyć myśli, gdyż i ja, i Jam zapewne wolelibyśmy podziwiać jej kształty, niż dyskutować na inne tematy. Znając siebie, to jestem pewien, że stworzyłbym ją wybitnie piękną i odpowiednio do moich potrzeb obdarzoną swymi walorami. Od pewnego czasu mam styczność tylko z pięknymi kobietami. Nawet gdy zamieniam z jakąś kobietą na ulicy tylko słowo, to jest ona wyjątkowej urody. Kiedy nastawiłem się na przyciąganie piękna, kobiety, że tak powiem, mniej piękne, przestały się do mnie odzywać. Przestały się pojawiać w moim życiu. Tak jakby w ogóle nie istniały. Właściwie to nie ma brzydkich kobiet. Są tylko takie, które nie kochają siebie. To Santa Maria, odezwał się barman. Gdzie? Zapytałem. Ten statek z krzyżem na żaglach to Santa Maria Krzysztofa Kolumba. Dalej Pinta i Nina. A, repliki. Nie, oryginały, poważnie stwierdził chłopiec. Terefere, zawołałem. Czego się napijesz? Zapytał barman. Proszę o zimną miętę z octem jabłkowym. A dla ciebie? Tu zwrócił się do Jama, który pojawił się na sąsiednim stoliku.
Dla mnie to samo.
O, jesteś, ucieszyłem się. Czy podoba ci się sceneria?
Zajebista!
Odezwał się bardzo oryginalnie mój Bóg. Ale nie ma dziwne. Stworzyłem go wszak na swój obraz i podobieństwo, a przecież jaki pan, taki kram.
Rozumiem, że kiedyś tu przyjedziesz w realu.
O tak, choć nie wiem na razie, gdzie to jest.
Wszystko w swoim czasie. Rozpoznasz to miejsce, gdy się tu zjawisz. A teraz pytaj.
Jam pociągnął łyk mięty przez słomkę z parasolką, która była również, jak dach baru, zrobiona z liści palmowych. Powiedz mi, czy ja mogę wpływać na innych ludzi, na ich decyzje, gdy tylko pomyślę o zmianie ich planów?
Pytasz mnie, czy to, że pani, z którą byłeś umówiony, zmieniła plany i odłożyła spotkanie, było spowodowane twoją dzisiejszą myślą?
O to pytam.
Dzisiejszą nie, ale gdy umawiałeś się z nią na spotkanie, to już wtedy nie bardzo miałeś na to ochotę. Twoje wibracje tego zawarły się w tonie głosu, a ona podświadomie to odczytała. Przekazałeś jej sugestię, że pomimo iż chcesz się z nią spotkać, to tak naprawdę nie chcesz się z nią spotkać. No może nie w tym terminie. Ona też nie bardzo miała ochotę na spotkanie, ale zgodziła się.
Jednak twoja sugestia wibracyjna i jej wibracja spowodowały, że przyciągnęła do siebie potrzebę nieplanowanego wyjazdu. Nie jest tak, że to ty spowodowałeś ten wyjazd. Ty tylko podsunąłeś wibrację, a to ona zdecydowała, że ją zmaterializuje. Jeśli ona jednak chciałaby się z tobą spotkać, a ty raczej nie, to miałbyś dwa wyjścia. Albo byś się zjawił na spotkaniu, albo byś się od niego wykręcił. Ale w takim razie po co umawiać się na spotkanie, skoro nie chcesz się spotkać? Tu pokutuje jeszcze program, że gdy człowiek pracuje na etacie i pracuje na kogoś, to zdarza mu się niekiedy robić coś na odczepnego, czyli wykonać telefon, ale najlepiej nie spotkać się, bo akurat nie ma się na to ochoty. Gdy szef pyta, czy dzwoniłeś, odpowiadasz, że tak, ale rozmówca nie miał czasu się spotkać i sprawa załatwiona. Telefon wykonany, spotkanie nieumówione, a pensja się należy. Zauważyłem, że niekiedy tykasz się jak pies jeża. Robisz coś, ale w sumie to nie chcesz tego robić. I takie masz efekty.
Skarcił mnie mój przyjaciel. Masz rację.
Wiem, że mam. Dostajesz to, o czym myślisz. Odkąd zająłeś się propagowaniem idei pewnego przedsięwzięcia, zauważ, z iloma ludźmi się spotkałeś, a ilu przekonałeś.
Spotkałem się z bardzo wieloma, ale znikomą ilość przekonałem.
Dlatego, że gdy umawiasz spotkanie, to już podświadomie zakładasz, że ta osoba nie wejdzie w ten biznes. Nie ma w tobie dość wiary w to, co robisz. Tłumaczysz sobie, że to ludzie są niereformowalni, zatwardziali, ale przecież wiesz, że aby zmienić świat, musisz najpierw zmienić siebie. Spotykani ludzie są odbiciem ciebie. Zmień siebie, a odniesiesz sukces. Od tej chwili, gdy będziesz się z kimś umawiał na spotkanie, miej poczucie, że jesteś w biznesie, który wszystkim przynosi korzyści, co przecież jest zgodne z prawdą. Nie przywołuj obrazu, że ta osoba ci odmawia, a wyobraź sobie ją, jak zapisujesz ją do systemu. Dlaczego innym się udaje, a tobie nie? Inni mają więcej wiary od ciebie w to, co robią. Jeśli chcesz, to przed spotkaniem załóż na przykład podkoszulek na lewą stronę i uwierz, że to ci przyniesie szczęście i zrealizujesz swoje plany.
I podkoszulek pomoże?
Nie podkoszulek, ale twoja wiara w powodzenie. W tym momencie podkoszulek jest twoim amuletem, twoim Bogiem, tym czymś, co powoduje zwiększenie twojej wiary.
Mając taki amulet, czy wierząc bezgranicznie w Boga, zapewniasz sobie sukces, dlatego że masz pewność, że podołasz. Jeśli wierzysz, że podołasz, to jest to prawda. Jeśli wierzysz, że nie podołasz, to też jest to prawda.
Jam zwilżył usta miętą. Zauważyłem, że barman, ciemnoskóry młodzieniec o czarnych, kręconych włoskach i wydatnych ustach, wycierając szklankę, z zaciekawieniem przysłuchiwał się naszej rozmowie. Co pewien czas coś zapisywał w potarganym zeszycie. Co zapisujesz? Zapytałem. Obaj rozprawiacie o tak ciekawych rzeczach, że nie sposób ich spamiętać, a nie chcę ich zapomnieć. W tym, co mówicie, odnajduję swoje dotychczasowe błędy i od pewnego czasu zastanawiałem się, co robię źle. Dlaczego mi się nie udaje?
I w twoim przypadku też zadziałało prawo przyciągania.
Przerwał Jam.
Szukałeś odpowiedzi na swoje pytania i przyciągnąłeś nas. To znaczy, ty się znalazłeś tam, gdzie my jesteśmy. Nic nie dzieje się przypadkiem. Nie ma przypadków. Wszystko przyciągamy myślą do swojego życia.
Byłem zdziwiony tą całą sytuacją, bo to przecież ja wymyśliłem ten bar na plaży w tropikach, ja wymyśliłem to spotkanie i ja wymyśliłem barmana. A tu nagle barman mówi, że miał taki problem, a my mu podsunęliśmy rozwiązanie. Ale przecież on jest nierzeczywisty, wymyślony przeze mnie. To jakim cudem ma problemy?
A co to jest rzeczywistość?
Podążał tokiem moich myśli Jam. Świat realny, ten, w którym ja żyję, ten świat, gdzie teraz na laptopie zapisuję te słowa, gdzie to wszystko wymyślam.
A jaką masz pewność, że to twoja rzeczywistość?
No bo to czuję. Zacząłem się niecierpliwić. Dotykam klawiszy i to czuję. Patrzę i widzę laptopa i cały pokój. Słyszę muzykę dobywającą się z głośników. Piję kawę, czuję jej smak i wiem, że to jest świat realny, a ta plaża jest wymyślona.
Okej.
Jam chciał mnie uspokoić.
Już ci wyjaśnię, o co chodzi. To, że odczuwasz dotyk, smak i inne bodźce, jeszcze nie świadczy o realności twego świata. Twoje czujniki tak są skonstruowane, aby odbierały dany zakres wibracji. Wspominaliśmy o tym, gdy podawałem przykład o postrzeganiu żółtej kuli. Światło to fala, dźwięk też fala, ale uchem nie zobaczysz światła, ani okiem nie posłuchasz piosenki.
Znasz przypadki ludzi poddanych hipnozie, gdzie widzieli rzeczy nieistniejące i odczuwali nieistniejące bodźce?
Znam.
Gdy człowiekowi w takim stanie zasugerowano, że dotyka się jego przedramienia zapalonym papierosem, a dotknięto go ołówkiem, to jemu na ciele w tym miejscu wyskoczyły bąble i zawył z bólu. Jego mózg zinterpretował inaczej rzeczywistość. Dla niego to było rzeczywiste, co dla innych bzdurne. To mózg, interpretując sygnały dochodzące od czujników, tworzy twoją rzeczywistość. Podobnie podczas snu, gdy śni ci się bardzo realny sen, nie możesz odróżnić, czy to jest naprawdę. Tak jak dzisiaj. Żałowałeś, że to tylko był sen i się obudziłeś. Czułeś wszystko, co w nim się odbywało, pomimo że nie działo się to naprawdę. Ale gdzie jest to naprawdę, gdy wszystko rozgrywa się w twoim mózgu? Gdy zamkniesz oczy, twój widzialny świat przestanie istnieć, bo nie docierają do ciebie żadne bodźce wzrokowe. Twoje oczy reagują na wibracje, jakie dochodzą z otoczenia, a wszystko wokół ciebie jest wibracją. Nie ma więc przeszkód, aby wibracja twojej myśli przyciągnęła wibrację przedmiotu, o którym myślisz. Podobne przyciąga podobne. Tak stworzyłeś swój świat. Jeśli patrzysz na coś, to to istnieje. Nie patrzysz, nie ma tego. Tu już fizyka kwantowa się kłania. Odbierasz zmysłami, a jeśli one przestają działać, to i twój obecny świat przestanie istnieć. Ale masz jeszcze mózg, który może stworzyć inne detektory, odtworzyć utracone lub powierzyć inne funkcje istniejącym. Albo wymyśleć sobie całkiem inną rzeczywistość. I gdzie jest tak naprawdę ta twoja rzeczywista rzeczywistość?
Czy to znaczy, że można okiem słyszeć dźwięki? Nie odpowiedziałem na zadane pytanie, bo nie znałem na nie odpowiedzi.
Tak jak można przestroić radio na odbieranie innego zakresu fal, tak samo można zrobić z okiem. Trzeba jednak ciut więcej zachodu, aby z radia zrobić telewizor.
No to teraz już mi prawisz androny,
Takim przestrojonym okiem będzie można zobaczyć dźwięk, ale trzeba się będzie nauczyć go odczytywać i zrozumieć. Ale to tylko teoria. Jeśli ktoś będzie chciał to wprowadzić w czyn, to na pewno dopnie swego. Nie ma rzeczy niemożliwych. Są tylko niezrealizowane marzenia.
stwierdził Jam.
Barman cały czas skrupulatnie coś pisał. W jego oczach dostrzegłem niezmierzoną głębię, po której poruszały się iskierki inspiracji. Takie oczy ma człowiek, który złapał wiatr w żagle, który ma plan i w niego wierzy. Człowiek z pasją. Zapewne tak w wielu przypadkach zaczynało się zjawisko znane jako amerykański sen, kiedy człowiek praktycznie od zera dochodzi do wielkiego bogactwa i sławy. Wszyscy jesteśmy jednakowi. Różni nas tylko myślenie.